Siemka widzowie, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy coś zupełnie innego, bo będziemy mieli killera. I to takiego naprawdę ikonicznego killera, Jeff the Killer. Gość, który jak macie zabić, to powie ci najpierw idź spać. Dosłownie, jest to właśnie ten Jeff, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w FNF-ie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się odcinek spodoba. No i suba i komentarz, wiadomo. Możecie mi też pisać, gdybym czegoś nie wiedział, bo ja dokładnie Jeffa tej creepypasty nie znam, ale troszeczkę no widać, że coś tam wiem, co nie? Dobra, więc mamy tutaj dalej, oczywiście przechodzimy. I tak, wiem, że dużo osób z was mi pisało, nagraj tego Jeffa, nagraj go, dawaj merez, Jeff wyszedł. Tak, właśnie te komentarze widzicie, ja to widziałem już wczoraj, no ale oczywiście spałem, także sorki, <laughs> dopiero nagrywam. Lecimy z tym Jeffem, zobaczymy, jaki z niego jest tutaj elegancki killer. Wikiot. Okej, na hardzie, go to sleep, <laughs> idź spać. No właśnie o tym mówiłem. Zobaczymy, jak będzie wyglądał taki seryjny morderca w FNF-ie, co się dzieje w ogóle. Czegoś takiego jeszcze nie było. On, z tego co wiem, nawet konkuruje ze Slendermanem, jeżeli chodzi o popularność. Więc pewnie dużo osób z was go kojarzy. I wygląda tutaj naprawdę dobrze, ma taką bladą skórę tak jak trzeba. Ten nożyk i te świrnięte oczy. Ouu. Dobra. Jedziemy. Fajna nutka w ogóle. Wsłuchajmy się, bo serio brzmi to nieźle. Zobaczcie, jak on się rusza, no naprawdę. Do tej creepypasty idealnie pasuje. Ładnie zrobiony w FNF-ie. Pewnie tytuły piosenek do czegoś nawiązują, możecie mi napisać w komentarzach. Na przykład ten Esdamos, bo ja nie wiem do czego. Czy to jest jakieś nawiązanie? Będę przybijał serduszka za wszelkie informacje o Jeffie. Jeżeli ktoś się tutaj orientuje w tej creepypaście, piszcie co wiecie, chętnie poczytam. No i serduszka wam poprzebijam. Za nauczenie Mereza troszeczkę o tej creepypaście tak dokładniej, bo ja wiem tylko tak powierzchownie. Mówię, lubię czytać wasze komentarze, także poczytam sobie. O nie, bat tam wleciało, co ja robię? To za szybko. Misnąć nie misnąłem, ale za szybko kliknąłem. I mamy nieładną notkę.
Jak zobaczyłem tego Jeffa, jak mi o nim napisaliście, to musiałem w tego moda zagrać, naprawdę. To jest dla mnie coś wow, że takiego killera dodali do FNF-a. I ta nuta jest dobra. No dobra, tutaj full combo to żaden wyczyn, zobaczcie, no proste to było. Zobaczmy dalej, druga piosenka. W ogóle mamy tą kartkę w lesie. I chyba w lesie, bo on w lesie zabijał, ale nie jestem pewien, czy to było Sleeping Tragedies. <laughs> Po ziemniakowemu, tragedies. Tragedies? Nie, nie, jak to powiedzieć Czekajcie. Nie wiem, jaka jest wymowa na tragedies. Tragedii? Nie, nie, nie wiem, nie będę mówił. <laughs> Mniejsza o to. Po ziemniakowemu będzie tragedies, dziękuję za uwagę. No niezłe połączenie snu i tragedii, w sumie pasuje. Było zawsze idź spać. W ogóle mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, że mówię po ziemniakowemu. To jest na tej zasadzie, że czytamy tak, jak widzimy i elo. I w sumie każdy wie, o co chodzi, co nie? Ja tak zawsze sobie mówię. Tak samo jak mówię creeper na jakiegoś creepy gościa, a nie że creeper z Minecrafta. No mam kilka takich swoich słów, ale chyba już się przyzwyczailiście. Będzie trzeba ankietę zrobić ze słówkami Mereza jakąś, bo nie mogę z tego. Trochę sobie nawymyślałem. Ale on ma ten wytrzeszcz w oczach, na masakra. Nie, naprawdę kozak nuta. Podobają mi się piosenki Jeffa. Wow, podwójne i Merez dał radę. <laughs> Wow. Widzieliście, widzowie? Nawet podwójne nie są mi straszne, także Jeff, weź ty idź spać, gościu. Nie masz podejścia. Dobra, ostatnia. Niekończące się spanko. Okej, i tutaj się już odpalił, jedziemy. Muszę się sam odpalić. No i zobaczcie, jak się odpalę, to już idzie. Nie byłem gotowy na taki wjazd.
Czy to było zabicie kogoś? To brzmiało naprawdę niepokojąco znowu. Co to było? Myślałem, że ja będę miał takie combo. Mam wrażenie, że trochę jest to ciche. Oj, no i sprawdziłem głośność i zmisowałem. Ale luzik, widzowie, nie ma co się przejmować. I tak wiemy, że jesteśmy dobrzy, także luzik. Proszę bardzo. Pokonujemy Jeffa. I to jednym paluszkiem. Ha! Co to za combo, gościu? Łatwiutko. Bad 9 i Combo Break 3. To jest ze wszystkich piosenek oczywiście. Sick 702 i Good 85. Powiem tak, mogłem zagrać oczywiście jak zawsze o wiele lepiej, ale no czasami gdzieś się zapatrzę, chcę z wami pogadać, tak więc nigdy jakoś super tego nie tryharduję. O, tutaj nie byłem gotowy <laughs> na ten wjazd. Tak, tutaj dużo badów wleciało. Dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że tutaj Jeff z Creepypasty, bardzo znanej creepypasty, spodobał wam się, że taki odcinek z FNF-a no też się wam spodobał po prostu. Co ja będę więcej mówił, wiecie co robić. No i miłego dnia wam życzę albo nocki. Trzymajcie się i cześć.